Czy zobaczymy cię jeszcze w walce kobiet na Fame M M A?
Kto wie, kto wie! Dobra, ja jestem s***alam.
Marta, twoja przeciwniczka Esmeralda podczas pierwszej konferencji powiedziała ci, że będziesz mogła ciągnąć jej p***. Jak się czujesz, że z nią wygrałaś?
Podczas pierwszej konferencji powiedziała, że położy mnie w pierwszej rundzie, sprowadzi mnie do parteru i na tym skończy walkę. Więc e, tak jak powiedziała, tak się stało, tylko że... Tylko że Ja mam z nią totalnie wyjebane.
Ludzie się spodziewali parteru i tyle.
Będziesz robić pauzę. Na tym skończy walkę. Więc e, tak jak powiedziała, tak się stało, tylko że... Tylko że wiesz... Tylko że... No... No życie jest przewrotne i ja nie wiem w ogóle na tak rzucała, wiesz, jakby podeszła do tego z dystansem i tak samo, no ja nie wiem po co takie awantury, no przecież i tak mu powiedziała mi, szczekaj, szczekaj, zobaczymy na ringu i, i zobaczyła i, i co, jest mi jej szkoda po prostu, ale w głębi serca niech s***dala.